Hej, tutaj Lutek. Dzisiaj wam zagram piosenkę francuską, czyli Świnki 3. Dawajcie mi łapki w górę i subskrybujcie mnie. Jak będzie 5 łapek w górę, to stworzę kolejny filmik, czy może to będzie o rysowaniu. W sumie sama nie wiem. Dobra, to gram. Okej, to była piosenka francuska. No to tyle na dzisiaj. Wiem, że to bardzo krótki odcinek, ale no. Dobra, to pa!